Słuchajcie, w grze pojawiła się nowa wulkaniczna aktualizacja, która to dodała do gry wiele sekretów i ciekawych nowości, które to odmieniły nasz las. I przetrwanie 99 nocy jest teraz ciekawsze, a te wszystkie rzeczy dzisiaj wspólnie odkryjemy, także oglądajcie do końca, a swoją drogą chciałbym tutaj pozdrowić wszystkich, którzy wspierają ten kanał i być może zachęcić pozostałych do wsparcia. Po szczegóły klikajcie guzik wesprzyj. Dzięki! A zaczynając, odpalając teraz 99 nocy w lesie, w lobby zobaczycie, iż pojawiły się 4 nowe misje. W tym jedna z nich jest sekretna i cóż, żeby ją wykonać, potrzebujecie zagrać grę ze znajomym lub jakimś randomem, a tam w wulkanie złożyć w ofierze ciało swojego towarzysza, wrzucając je prosto w otchłań lawy. I wtedy też wykonacie to sekretne zadanie. No dobra, ale co jeśli poświęcimy ciało kolegi? Cóż, wtedy wystarczy zejść zboczem pod ten ołtarz, ponieważ tam zrespią się jego zwłoki, także spokojnie, możecie zrobić to osiągnięcie bez tracenia towarzysza na zawsze, tak więc tutaj warto mieć przy sobie jakiś bandaż lub apteczkę, by zaraz po tym zrespić towarzysza i przypadkiem gdzieś głupio się nie wywalić, bo wiadomo, że zawsze lepiej jak żyje więcej niż jedna osoba. A skoro mowa o respieniu, to jeśli w tym miejscu zrespi się jeleń, to ten będzie odporny na ogień i na całą tą lawę, więc łatwo będzie mógł nas dojechać, więc lepiej patrzeć na czas i nie dać mu się tu zaskoczyć. I to samo tyczy się również naszej sowy, także uważajcie. Natomiast jeszcze w temacie jelenia i sowy, dobrym protipem jest ustawienie się w rogu ołtarza, idealnie przed miejscem, gdzie zrzucacie ciała swoich ofiar, ponieważ tam jeleń się nie dostanie, a sowa póki się nie poruszycie, to was nie zaatakuje. Natomiast zrespione przez nich wilki, które nas atakują, będą od razu spadały do lawy, dzięki czemu automatycznie zostaną złożone ich ciała w ofierze wulkanowi i w ten też sposób w nocy możecie łatwo farmić sobie dodatkowe itemy z wulkanu, odprawiając ten rytuał, także korzystajcie, bo pewnie niedługo to naprawią. A zostając jeszcze przy temacie składania ofiar, w tym też miejscu możemy złożyć w ofierze ciała kultystów oraz innych zwierząt i żeby przeprowadzić pełny jeden rytuał, potrzebne będzie wam dokładnie 8 ciał, za których to złożenie otrzymacie różne przedmioty. Lecz nie każdy tutaj wie, iż nagrody te możemy farmić i za każdym razem otrzymamy jeden z tych przedmiotów. Otóż z naszej puli na chwilę obecną możemy wylosować po pierwsze nowe ogniste przedmioty, po drugie klejnot kultystów oraz fragment klejnotu lasu. I tak, respią się głównie te itemy, także nie jest to jakoś losowe, a są konkretne rzeczy, które można tutaj trafić. Także jest to idealne miejsce do farmienia nowych itemów oraz klejnotów do rozwoju bazy.
Jeśli ktoś się zastanawia, czy coś jeszcze można złożyć w ofierze, to na chwilę obecną, jak testowałem, działa tam każde ciało, także jak znajdziecie gdziekolwiek ciało innego zwierzęcia niż na przykład wilka czy wilka alfa, na przykład takiego niedźwiedzia, to jego ciało również możecie tam wrzucić i złożyć w ofierze. Do tego w tym nowym wulkanie pod ołtarzem do składania ofiar w czeluściach tego miejsca znajdziemy podejrzany portal, na którym to widać wizerunek nowego stworzenia. I portal ten pochodzi z wycieków informacji o nowej aktualizacji, czyli o drugim update'cie do ognistego biomu, więc nie jest to pewne, czy tak dokładniej ten portal będzie wyglądał w naszej grze, ale za to już wiemy, iż sama nowa postać na pewno pojawi się w następnej aktualizacji gry, czyli już w tę sobotę o godzinie 19, ponieważ tak mówi nadchodzące wydarzenie na ich robloxowej stronie, a sami twórcy gry tak opisali to, co nadchodzi. W głębinach wulkanicznego biomu coś się porusza. Plotki głoszą, że stworzenie to kryje w sobie wściekłość, której nie da się poskromić. Każdy rozsądny trzyma się od niego z daleka i nawet jeleń oraz sowa nie odważą się do niego zbliżyć. Oj tak widzowie, tego nadchodzącego potwora boi się nawet nasza dwójka nieśmiertelnych władców, co oznacza, że będzie on potężną, demoniczną istotą i już nie mogę się doczekać jego nadejścia. Co więcej, na wspomnianym wcześniej portalu mogliśmy zobaczyć, jak on mniej więcej wygląda i cóż, ten wizerunek nie jest przypadkowy, ponieważ umieszczono go też na różnych innych obiektach na tym właśnie wulkanicznym biomie, co oznacza, że fabularnie postać ta jest władcą ognistego biomu, podobnie jak sowa była władcą zimowego biomu, ponieważ tam posiadała swój lodowy pałac, więc tu pytanie, czy dodadzą do gry ognisty pałac, czy może ten wulkan jest jego taką ala świątynią, takim sanktuarium. Cóż, to się okaże niedługo. No i co ciekawe, jego podobizna mocno przypomina mi kozła, więc coś czuję, że będzie to taki demoniczny kozioł, co miałoby sens, ponieważ kozły od wieków powiązane są z piekielnym światem, głównie przez symbolikę religijną i okultystyczną, także takie zwierzę idealnie pasowałoby do tego obszaru. A wy co sądzicie? Będzie to kozioł czy coś innego? Dajcie znać w komentarzu, a jeśli oglądacie to w momencie, kiedy aktualizacja już wyszła, to napiszcie, czy udało mi się zgadnąć i czy to rzeczywiście był ten kozioł. Idąc dalej, w grze pojawiły się też nowe wulkaniczne skrzynie. W skrzyni Infernal znaleźć możemy ognistą sakwę, która to może przechowywać do 20 przedmiotów, lecz posiada ona dodatkową unikalną zdolność. Otóż wkładanie tam surowego jedzenia sprawia, że to się ugotuje, co jest wyjątkowo przydatne podczas podróży.
I tutaj uważajcie, ponieważ jeżeli założycie na swoją tutaj postać sakwę, tą największą, co ma 25 slotów, no to wtedy tej ognistej już nie będziecie mogli założyć, a szkoda, bo ja bym na przykład wolał 5 miejsc mniej, a mieć możliwość tego gotowania. A poza tym w skrzyni tej możemy też znaleźć ognisty miecz, który to podpala zaatakowanego wroga i tak, za jego pomocą też możemy pozyskiwać upieczone jedzenie od razu po pokonaniu zwierzęcia i przy okazji warto dodać, że miecz ten jest jedną z lepszych broni w tej grze, więc warto z niego korzystać. Natomiast druga skrzynia, nazwana gorącą skrzynią, skrywa w sobie kuszę, która to ma nieskończoną amunicję, więc jest przydatną bronią dystansową, ale ładuje się dosyć wolno, więc nie jest taka mocna. Oraz w tej skrzyni trafić możecie miksturę dzikiego ognia, którą możemy rzucić, aby stworzyła takie jakby pole lawy prosto z wulkanicznego biomu, dzięki czemu spalimy naszych wrogów. I tutaj taki mały protip, fajnie to można wykorzystać na tych wieżyczkach, gdzie do zdobycia są skrzynki i tych ziomeczków, jeżeli nie macie oczywiście takiej ognistej miksturki, to też można załatwić po prostu włócznią, stając na tej drabince tak, żeby was nie widzieli. Do tego z tych skrzyń można trafić różne losowe itemki ogniste, jak na przykład nowe plany obronne. Poza tym w plikach gry ukryto nowe sekretne sekwencje jelenia, które to sugerują, iż niedługo czeka nas z nim walka, co będzie dalszym rozwojem fabularnym tej gry. I tutaj jestem ciekaw, czy będziemy w stanie go pokonać, czy może to będzie bardziej nowa forma ucieczki niż dosłowna walka. Cóż, poczekamy, zobaczymy, ale na pewno coś nowego z jeleniem nadchodzi, no bo zmieniają mu animację i dodają jakieś sekwencje walki, lecz co to dokładniej będzie, to okaże się w przyszłych aktualizacjach. No i co więcej, w tych samych plikach gry odnaleziono też nową cutscenkę, co oznacza, że trwają aktualnie prace nad nowym, krótkim filmikiem z udziałem jelenia, czego już dawno nie widzieliśmy, ponieważ ten w filmiku ostatnio pojawił się za czasów sowy, czyli już kilka aktualizacji temu. A w kwestiach obrony bazy, no to do gry dodano nowe pułapki, które ułatwiają nam obronę naszej bazy. Są to dokładniej miny lądowe, które to działają jak pułapki na niedźwiedzie, z tą różnicą, że zadają więcej obrażeń, więc są bardziej skuteczne w obronie i wydropić możemy je losowo ze skrzyń na ognistym biomie, także jest to taki dodatkowy item, który możemy tam trafić. Do tego wspomniane miny lądowe w odróżnieniu od pułapek na niedźwiedzie nie zadają nam obrażeń, więc możemy spokojnie chować się obok nich i wchodzić w stworzoną przez nie lawę, ale z minusów są one jednorazowe oraz nie wybuchają od razu, więc trzeba dobrze rozmyślić ich ustawienie i użycie. Natomiast na samym lawowym biomie znaleźć możemy też potężną maszynę, która to nazywa się piecem amunicji. Jak nazwa sugeruje, wymienia ona paliwo na amunicję, dzięki czemu po wbiciu ognia na maksa nadmiarowe zapasy paliwa można przeznaczyć właśnie na przemianę w amunicję, co jest super rozwiązaniem, ponieważ czasem ich nadmiar stał w bazie bez sensu, No i maszyna ta działa tak, że zawsze daje losową amunicję, więc to jest jej jedyny minus, ponieważ nie zawsze otrzymamy to, czego potrzebujemy. No i oczywiście zachęcam was do zbierania kanistrów i wydania ich właśnie w tym miejscu, zamiast marnować je na ognisko. I przy okazji tą właśnie maszynę na ognistym biomie odblokowujemy już od czwartego poziomu ognia, ale często bywa tak, że żeby do niej wejść, musicie mieć piąty poziom ognia, ponieważ zwykle ona respi się tak pomiędzy tym a tym poziomem. Przechodząc dalej, nowa aktualizacja to też nowe osiągnięcia. Tym razem tradycyjnie mamy 4 zadania. Jednym z nich była ofiara ze znajomego, czyli to sekretne wspomniane na początku. Drugim zadaniem jest pokonanie 100 skorpionów, a te skrywają się w krzakach z oczkami, także uważajcie, by przypadkiem na nie nie wdepnąć. Trzecia misja to zdobycie 50 ammo w tym specjalnym piecu, a czwarta misja to złożenie 150 ofiar, także polecam zachować ciała ze wszystkich rajdów kultystów, aby szybko to wykonać. I dodatkowo w temacie składania ofiar sprawdziłem też, co się stanie, jeśli w ofierze złożymy jednego z dzieciaków. I cóż, okazuje się, że ten po wpadnięciu do lawy zrespi się w niedalekim pobliżu, podobnie jak ciało wrzuconego kolegi, także niestety twórcy to przewidzieli i dzieci w ofierze tutaj nie złożymy. Natomiast jeśli ciekawi was, co jeszcze skrywa nasz las, zobaczcie poprzedni odcinek w tym temacie, linka znajdziecie w przypiętym komentarzu. Zapraszam!